Zawsze interesował mnie świat książek. Był dla mnie bujny i ciekawy. Gdy byłam mała, rodzice często czytali mi przed snem. Pamiętam różne mity, przygody Bolka i Lolka, czy podwórkowy świat Reksia. Postanowiłam podążyć tym tropem. Postacie z książek są dla mnie wciąż magiczne. Trzeba tylko wczytywać się w historię bohaterów. I tak powstało moje zdjęcie. Może odnajdziesz tam siebie?
Harcerstwo to niekończąca się przygoda. To odkrywanie nowych dróg. To odpowiedzialność za siebie i drugiego człowieka. To przyjaźń i braterstwo. To poszukiwanie prawdy. To wolność. To płomień ogniska i piosenka. To ja.
Mam na imię Lena. Moją pasją jest taniec. Odkąd pamiętam, zawsze tańczyłam. Myśl o mojej pasji sprawia mi wiele radości. Dzięki niej czuję się wolna. Przypominają mi się najlepsze chwile z mojego życia. Dzięki tańczeniu mogę uciec od swoich problemów. Taniec daje mi siły.
Cześć, jestem Bartek. No właściwie Bartosz. Lubię grać. Aktorstwo daje mi możliwość spełnienia się. Teraz na maskę teatralną nakładam całkiem inną maskę. Taka jest nasza rzeczywistość. Mam nadzieję, że to wszystko minie, zaś maski pozostaną tylko w teatrze.
Hej, jestem Julia. Moją pasją są kolory. Uwielbiam sposób, w jaki kolory się przenikają. Kolory pokazują nastawienie i samopoczucie. Gdy jestem smutna, otaczam się czernią i szarością. Gdy jestem wesoła, dookoła mnie jest kolorowo.
Cześć, jestem Martyna i mam dużo pomysłów. Od dziecka interesuję się sportem. Sport jest dla mnie innym światem, bardzo kolorowym. Zaczęło się od tańca, a skończyło na bieganiu. Bieganie pojawiło się u mnie czystym przypadkiem, a teraz nie mogę wytrzymać bez niego ani jednego dnia. Dla innych może to być zwykła, nudna czynność. Dla mnie to zupełnie co innego. Ta aktywność, która zabiera moje problemy i daje mi radość. Pomaga mi też w ciężkich chwilach i żadne ograniczenie z zewnątrz nie zabierze mi tej radości. Nawet gdy jest ciężko, nawet gdy nie pozwalają, nawet gdy nie można, ja biegnę dalej.
Hej, mam na imię Amelia. Chciałam wam powiedzieć o pasji mojej przyjaciółki, Patrycji, czyli o fotografowaniu. Patrycja interesuje się fotografią od 2 lat. Ostatnio widziałam, że Patrycja robi coraz ciekawsze zdjęcia. Bardzo chciałabym, żeby została słynną fotografką.
Bardzo lubię podróże. Podróżuję po całej Polsce. Moim zamiłowaniem jest też wędrowanie przez internet, zwiedzanie innych krajów. Gdy wyjeżdżamy za granicę, możemy poznawać nowe rzeczy i zapoznawać się z kulturą. Chciałabym podróżować bez końca.
Taniec cały czas był i jest we mnie. Pozwala mi otworzyć się na świat i wyzwolić uczucia. Tańczę, kiedy jest mi smutno, czy kiedy rozpiera mnie energia i radość. Taniec to moja pasja.
Od dawna interesuję się starymi filmami. Uwielbiam takie klasyki kina. Mogę wiele razy oglądać Odyseję Kosmiczną czy Pulp Fiction, ale całkiem wyjątkowym filmem jest dla mnie 12 Gniewnych Ludzi. Film z pozoru nudny, no bo co może być ciekawego w 12 ludziach, którzy przez półtorej godziny rozmawiają o morderstwie? A jednak, dzięki ciekawym i logicznym wnioskom, do jakich dochodzą postacie, dzięki dwuznaczności odmienności interpretacji zdarzeń oraz przy świetnym aktorstwie, które pochłania uwagę, wchodzi nam niemal arcydzieło, które zdumiewa i zachwyca. 12 Gniewnych Ludzi. Prawdziwe cudo.
Mam na imię Kasia, moim hobby jest pływanie. Moja przygoda z tym sportem zaczęła się 8 lat temu i trwa do dziś. Daje mi radość i zadowolenie, satysfakcję, gdy staję na podium, dreszczyk emocji podczas startów w Mistrzostwach Polski. Sport nauczył mnie wytrwałości i zdyscyplinowania. Pozwolił mi cieszyć się sobą i doceniać każdą chwilę. Unosi mnie i porywa każdego dnia.
Składniki: dobry pomysł, grupa przyjaciół, podręczny sprzęt do nagrywania. Przygotowanie. Wszystko zaczyna się od pomysłu, który może nasunąć się całkowicie niespodziewanie. Sceny akcji, wielkiego dramatu czy grozy. To wszystko może znaleźć się w naszym filmie. Najważniejsze, aby pobudzić widza i wciągnąć go w naszą historię. Szukamy efektownych lokalizacji, tworzymy scenografię. Musimy wykazać się kreatywnością i pomysłowością. Daje to dużo satysfakcji oraz radości. Pomaga odkrywać samego siebie i poznawać nowe, fascynujące historie. Gdy naciskamy przycisk nagrywania, rozpoczyna się magia filmu. Kreujemy historię, którą chcemy pokazać światu, często mimo przeciwności losu. A kiedy uda się nam połączyć w jedną spójną całość, delektujemy się wyśmienitym filmem. Smacznego!
네, 안녕하세요. 제 이름은 마예요. 저는 한국어를 배워요. 그리고 한국을 아주 좋아해요.
Mam na imię Patrycja i interesuję się fotografią. Zauważyłam u mojej przyjaciółki Amelii pasję do piłki nożnej. Na tym zdjęciu chciałam Wam właśnie to pokazać, a także uchwycić jej zaangażowanie i radość z gry. Amelia gra w piłkę nożną od dzieciństwa i zawsze chciała zostać zawodową piłkarką. Widzicie to na tym zdjęciu?